Cześć, witam wszystkich, z tej strony drugi odcinek w naszej nowej serii Rolnik z Swojskich Pól. Tak jak obiecałem, lecimy ze sprzedażą soi do skupu i jak wrócimy, to lecimy, żeby wam pokazać pola. Nie? Tutaj się zajeżdża. Tutaj widzę, jakiś robotnik już stoi. Oj. Zajrzymy, muszę, oj, otworzyć. O. Odsuniemy się, bo trzeba też potem będzie zamknąć. Trochę pieniędzy zarabiamy, jak widać. Tylko sobie, o, zerknę, jak to na siłownikach stoi. Bardzo dobrze. Jak widać, siłowniki nówka sztuka. Nówka sztuka, bo jakie by mogły być? Teraz tą burtę trzeba będzie udźwignąć. O Jezu, jaka ciężka. Pach na kluczyk. Idziemy tylko do robotnika. Dzień dobry, ile to wyszło wagi? No wagi tak. No powiem panu sporo. No dobra, dzięki. A, i pieniądze już panu przelałem. Dobra, dzięki, widziałem właśnie. No na razie. Nara! To co, jedziemy, zjeżdżamy. Ej, bo tu chyba nie wyjadę, nie? Oj. No muszę nakręcić. Powiem wam, że <clears throat> gościu całkiem spoko, nie? Nie najgorszy. Polnymi se moimi pojadziemy. Jak widać, pole uprawione. Taki mijak został, bo tutaj jak deszcz padał, to takie błoto się zrobiło, że nie mogłem wjechać. I zostawiłem. Ale to siewnik weźmie. To nie ma się co martwić o to, także co, lecimy, nie? Zostawimy to i jedziemy wszystkie pola wam pokazać. Nie wiem, od której strony zacząć, albo dobra, jakoś się odnajdziemy w terenie. <clears throat> Jak słychać, za to ryczy, ale no. Też w poprzednim filmie prosiliście, żebym tak nie krzyczał. Już się moje gardło polepszyło i jak prosicie, żebym nie krzyczał, to nie krzyczę, nie? Czekajcie. Wyłączę go.
O, tutaj se stanę od razu ze stawikiem. Idziemy do mojego samochodu, to was obwiozę po tych polach, nie wiesz. Nie, Chevroletem, nie. Tu widać, że stawik tutaj, to którym w końcu? Dobra, biorę Chevroleta, jak uda mi się wyjechać z garażu. Szyby tylko otworę. Oj, nie możemy go wziąć. Ten Merdokow nie rozładowany. To pyk, otwieramy. A ja nie będę go szybko na odcinku tutaj się bawił, nie? Bo to kiedy indziej. To kiedy indziej będziemy się tu pobawiać. Teraz jedziemy wszystkie pola wam pokazać. Na początek. Tylko nie mówcie, że nie słychać, bo to jest cichy samochód. Ja tak naprawdę to wszystko tutaj dobrze słychać. Widzimy. To jest moje pole. Jedno. Drugie moje pole. I moje pole numer 3. To są moje na razie 3 pola. Ja tych pól mam trochę sporo, nie? To objeździmy trochę dzisiaj, taki luźny odcinek. Jeśli go się nie uda w tym odcinku, to zrobimy w kolejnym, ale powinno się udać, bo to jest dosyć szybki samochód, bo 200 to jednak trochę mocy jest. To wjedziemy tam do góry. To wszystkie tutaj wysokie pole to jest jedno wielkie, nie? To czekajcie, tu wjadę na środek. I idziemy. To jest moje czwarte pole. Piąte pole. I moje największe pole na gospodarce, siódme pole. Nie wiem, ile to może być hektarów. Siódme to było? Nie, to jest tak. Ósme pole. Tu takie mniejsze poletka, 3. Dziewiąte pole. Jak i moje 10. pole. A tu jest moje pole 11.
No także widzicie, to spore tego jest. Sporo tego trochę, nie? Wszystkie pola. Tutaj jest moja łąka. Jedna. Ile było pól? 10 pól. 11. pole. Nie, ja to już liczyłem chyba, nie? Nie. Dobra, sorry. Pomyliło mi się coś najwyżej. 11, czyli na razie mam 11 pól. Jedna łąka. To jeszcze nie koniec. Czekajcie. Czekajcie. Za chwilę będziemy na moim kolejnym polu. O, jesteśmy. Sorry, że w znak wjechałem, ale to jest farming. 12. pole. Jak widzicie, całkiem dobre, nie? Wybaczcie za tą nierealność w tej chwili, ale pojedziemy na moje pole na skróty, bo będzie lepiej i od razu więcej pól objedziemy. Normalnie tu jest ścieżka na to jedno pole, ale teraz sobie taki szybszy skrót wezmę, bo nie chcę was tu zanudzać. Dobra, to jest samochód terenowy, nic mu nie będzie. Gaz do dechy i opór. Oj, za mocno. Moje 12. pole. Też dosyć spore, nie powiem, że nie. Tutaj na nim rośnie, czekajcie, pszenica. Było nawiezione. No to jedziemy. Albo czekajcie, to ja cyknę miniaturkę fajną. A to potem się cyknie poza odcinkiem. Gdzie jednak nie będę teraz robił, do końca nie wiem, jaki to klawisz, bo mi z główki wyleciało. Pędzimy. Moje najmniejsze pole z jęczmieniem. Teraz jak tu szybko dojechać na moje inne pole? Czekajcie, coś tu wymyślimy, jak dojechać. To będzie trochę trwało, bo to jednak duża mapka, bo z ModHuba zazwyczaj są duże mapki, wiecie, to takie starsze, nie? Łe!
Chyba to się wytnie. Nie wiem, to się chyba wytnie, ale ja nie wiem, nie, bo widzicie, tak się kończy szybka jazda. Przepraszam za to, bo to w ogóle nie miało mieć miejsca. Jak się będzie dało, to to wytnę. I kolejna kolizja, no, no, no. No wybaczcie, no ale no, no, no. Nigdy nie wiadomo, co się stanie z tymi modami, bo też one czasami o 2 lata prędkość, a... Ale dobra, nie będę już tego wycinał, bo się nie lubię bawić. Bo jak będę chciał, to się i pobawię, ale nie wiem. Pociąg stoi, nie wiem w ogóle dlaczego. O, bo ja kiedyś miałem takie coś, że mafia, bo chciałem odcinki nagrywać, że mafia i takie tam, wiecie, takie... Czekajcie. Pojedziemy sobie tu. Przez pola na szybko. Co to jest za wrak? Nigdy nie byłem na tej części mapy. Dobra, muszę stąd uciekać. To jest jakiś wrak, słuchajcie, jakieś stawy, ty. Będziemy musieli tam się kiedyś przejechać. Propos tego, dzięki moim skrótom, za chwilę będziemy na moim polu. O ja, i po polu, nie? Sorry, ale tak wychodzi. O, moje pole widzę. To jest tutaj moje pole. 12 bodajże. Pole 13. I pole 14. I zrobimy odcineczek ze żniw na tych dwóch polach. Zrobimy. I możemy kombajn przeszykować. Bo jutro wleci odcinek ze żniw. W sensie... No jutro, bo jak ja to nagrywam, to... Jak no nagrywam w piątek, odcinek wleci w sobotę.
No to w niedzielę wleci ten odcinek, no to tak. No to się nie mylę. To czekajcie w niedzielę na odcinek ze żniw. W sensie jutro. Czekajcie jutro na odcinek ze żniw. Bo będzie grubo, będzie nowy test. Będzie test nowego nabytku. Przejdę się już pieszo. Pole bodajże, nie wiem, 14. I druga łąka. Mam trzecią łąkę, ale nie będę się wracał na pół mapy. Tam kiedyś ją zobaczycie na sianokosa już. Przymrużmy na to oko, nie? Wy dobrzy widzowie, no to przymrużycie na pewno to oko, nie? Dobra, nie będę wycinał tego wypadku, bo nic się za bardzo nie stało. To można go uszykować. A co to? Czekajcie, bo ja coś tu... Mam nadzieję, że słyszycie. Oj! Elegancko przyjeżdżamy. Nie wiem, dlaczego w ogóle ta klapa była. A nie, ona musi być jakby tak. Tak, wiecie, o co chodzi. Bo nie wyjdę z ciągnika. Wiecie, te mody z ModHuba. Łe! No teraz to bym miał zbieranie belek. Czekajcie, wyjdę, jak tam, że... Teraz będzie mały problem z tym headerem. Ja sobie włączę mod Pudziana, jak to nazywają niektórzy i... Nic zasiane nie jest, to przejedziemy tu.
Spokojnie, tu nie patrzcie na tą łysą powierzchnię, ja tu będę siał. Tu se wjadę tego. Było przygotowane. Se stoi. No. Se wszystko stoi elegancko. I se czeka na żniwa. I od razu się przyczepy podepnie. A i pojedziemy 30, bo w końcu ją trzeba do czegoś wykorzystać. Pojedzie se z autosanką. Bieg musiałem zmienić. Trzeba uszykować sprzęt do żniw. Sobie tak o dokupię. Ale już na to nie patrzcie, dobra, nie? Z przymrużeniem oka tak zwanym. Sobie dokupię przyczepę. Taką na tył. O taką. I się ją podczepi z tyłu. Tak. I takim zestawem tam pojedziemy. A jak zabraknie miejsca, to weźmiemy Zetora, bo jest podpięty jest do BSS i się pojedzie. Trochę, jak już mówiłem, nierealnie zrobię. Cofanie dwuosiówką w farmingu to wcale nie jest taka prosta rzecz. A już niektórzy nawet próbowali i nie za dobrze mi to wyszło, także. I ty, bo tego chyba podpiąć nie idzie do tej przyczepy. Chyba jakby serio nie idzie. Łe, ludzie. Trzeba coś innego kupić.
No bo dobra, wiecie co? Przywiezie się kiedyś realnie na lawecie. I mieć to z głowy. Nie. To co, ja idę do domu, żegnam was, bo ten odcinek trwa prawie 20 minut. Kombajn jest przygotowany do żniw, przyczepy są podpięte, ciągniki są. Wszystko na miejscu. Wszystkie pola, wiecie, gdzie mam. No to co? Na razie, cześć i do kolejnego odcinka! Żegna was Rolnik z Swojskich Pól!